Pomyślałam, że jeśli mam mieć na głowie coś takiego, no to będę biała. Nie przeszkadzało mi to do momentu, kiedy nie skontaktowałam się z lekarzem, tak?
Jak przychodzę do fryzjera, to on ogląda moje włosy, widzi takie miejsca naszej głowy, które ja tego nie widzę.
My się szkolimy, jeździmy na szkolenia ze strzyżeń, z koloryzacji, z pielęgnacji, a nikt nigdy nie uwrażliwia nas na to, żeby sprawdzać dokładnie, co się dzieje na skórze.
Ta zmiana potocznie zwana pieprzykiem jest już wskazaniem do wizyty u lekarza, u dermatologa.
Projekt Stylista Zdrowia od razu przypadł nam do gustu. Uważamy, że jest naprawdę świetną inicjatywą.
Pomysł musiał oczywiście dojrzeć, bo temat jest ważny, natomiast niezwykle trudny. I o tym na pewno będzie mówić nasza psycholog i nasi specjaliści, których zaprosiliśmy do tego projektu.
Dziękowałam Ci za to, że to odkryłeś, ponieważ ja już się znalazłam w obiegu pomocy.
Wierzymy, że razem możemy tak naprawdę utrudnić rakowi życie.